Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądało życie naszych słowiańskich przodków w czasach, gdy lasy były pełne tajemnic, a bogowie i demony towarzyszyli ludziom na każdym kroku? Przenieśmy się do dziewiątego wieku, kiedy ziemie polskie pokrywały gęste bory, a człowiek żył w harmonii z przyrodą, ale i w ciągłym strachu przed siłami, których nie mógł pojąć. Słowianie, nasi przodkowie, zamieszkiwali drewniane osady otoczone palisadami, często usytuowane na wzniesieniach lub w pobliżu rzek. Były to miejsca, gdzie tętniło życie codzienne i duchowe, życie codzienne i praca. Każdy dzień był podporządkowany rytmowi natury. Rolnictwo stanowiło podstawę ich egzystencji. Słowianie uprawiali żyto, jęczmień, pszenicę i proso. Hodowali również zwierzęta – świnie, owce, kury i bydło. W wolnych chwilach zajmowali się tkactwem, garncarstwem i rzemiosłem. Kobiety tkały płótna na odzież, a mężczyźni wykuwali narzędzia i broń. Każdy członek społeczności miał swoje zadanie, a praca była zrównoważona obrzędami i świętami, obrzędy i wierzenia. Najważniejszym punktem życia duchowego były obrzędy związane z cyklami natury. Wiosną obchodzono Jare Święto, które celebrowało odradzającą się przyrodę. Jesienią dziękowano bogom za plony podczas święta plonów. W nocy Kupały, najkrótszej w roku, rozpalano ogromne ogniska, wokół których tańczono, skakano przez płomienie i wróżono. Wierzono, że ogień oczyszcza duszę, a dziewczęta puszczały wianki na rzeki, wierząc, że wskazują one przyszłego męża. Słowianie wierzyli w bogów, którzy kontrolowali różne aspekty ich życia. Perun, bóg burzy i wojny, był jednym z najpotężniejszych. Mokosz, opiekunka kobiet i urodzaju, czuwała nad domostwami. Swarożyc niósł światło i ciepło słońca, a Weles, patron podziemi i magii, był strażnikiem dusz zmarłych. Życie Słowian było pełne magii, ale również strachu przed nieznanym. Wierzenia w demony i potwory. W słowiańskich lasach kryły się nie tylko zwierzęta, ale również istoty nadprzyrodzone. Słowianie bali się utopców, demonów wodnych, które topiły nieostrożnych wędrowców. W domostwach czaiły się domowiki, duchy opiekuńcze, które mogły stać się złośliwe, jeśli nie były odpowiednio szanowane. Las był siedliskiem biesów i leszych, którzy potrafili zwodzić ludzi i prowadzić ich na zgubę. Dzieci straszono babą Jagą, staruchą mieszkającą w chacie na kurzej łapie, która porywała niegrzeczne maluchy. Ale najstraszniejsze były strzygi. Demoniczne istoty powstałe z ciał ludzi, którzy zmarli w tragicznych okolicznościach. Wierzono, że strzyga potrafi ssać krew z żywych i sprowadzać na nich choroby. Ludzie chronili się przed tymi potworami, nosząc amulety, malując znaki na drzwiach lub rozrzucając mak, aby odciągnąć uwagę złych mocy. Bitwy i obrona ziem.
Życie Słowian nie ograniczało się do spokojnej pracy i obrzędów. Były to również czasy krwawych konfliktów. Sąsiednie plemiona rywalizowały o ziemię, zwierzęta czy po prostu o przetrwanie. Wojownicy Słowian byli doskonale przygotowani. Walczyli za pomocą mieczy, włóczni i łuków. Często nosili tarcze i skórzane zbroje, a ich najgroźniejszą bronią była znajomość terenu. Potrafili ukrywać się w gęstych lasach i z zaskoczenia atakować przeciwników. Niektóre bitwy były również duchowe. Przed każdą większą walką wojownicy składali ofiary Perunowi, prosząc go o ochronę i siłę. Wierzono, że jeśli bogowie sprzyjają, nawet najmniejszy oddział może pokonać liczniejszego wroga. Historia młodego wojownika. Wyobraźmy sobie młodego wojownika imieniem Dobrosław. Jego rodzina została zamordowana przez najeźdźców, a on poprzysiągł zemstę. Podczas wyprawy w głąb lasu napotkał starca, który ostrzegł go przed leszym strzegącym świętego dębu. Dobrosław, mimo ostrzeżeń, wkroczył do lasu. Nagle z mroku wyłoniła się postać przypominająca człowieka z porożem na głowie i oczami jak ognie. Leszy zaproponował młodemu wojownikowi układ. W zamian za duszę Dobrosława pomoże mu znaleźć najeźdźców. Chłopak, ogarnięty żądzą zemsty, zgodził się. Leszy dotrzymał obietnicy, ale cena była wysoka. Dobrosław, choć zwyciężył wrogów, do końca życia czuł na sobie wzrok tajemniczej istoty, która przyglądała mu się z głębi lasu. Podsumowanie: życie Słowian przed chrystianizacją było pełne kontrastów, prostoty codzienności i mistycyzmu, harmonii z naturą i strachu przed nieznanym. Ich wierzenia i obrzędy tworzyły fascynujący świat, który z czasem został zastąpiony przez chrześcijaństwo. Ale ślady tamtych czasów wciąż są obecne w naszej kulturze i tradycjach. Czy teraz, znając życie Słowian, odważysz się zajrzeć w ciemność lasu i spojrzeć w oczy tym, którzy wciąż tam żyją, w cieniu historii?